Cześć, z tej strony Zapole, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z serii World of Tanks. A więc tak, jak pewnie zauważyliście, od poprzedniego odcinka poprawiłem odgłosy, czyli mikrofon, dlatego że używam tego starego teraz, a nie tego nowego w laptopie, czyli tego starego, trochę większego mikrofonu, który stoi tam, ale nie będę go teraz przesuwał, żeby nie popsuć jakości. Ale dobra. Dzisiaj przejdziemy sobie się ISO trójką. Mam też KW4 z tego też ósmego tieru, ale do niej muszę jeszcze nazbierać sobie trochę kaski, żeby... Kaski, nie w sumie nie kaski, tylko poziomu, to znaczy doświadczenia tutaj, bo no z tego działka to tak jakoś nie przepadam za niej grać, a widziałem, że na tym maksymalnym to jest całkiem fajne. No dobra, przyciszę sobie trochę grę, ok. Nie muszę wychodzić nawet, bo fajnie na laptopkach są takie skróty klawiszowe, gdzie można wszystko zmienić. To mi się podoba. I tak, ładuje się nam. A więc tak, jakość też nie jest maksymalna, znaczy, no tak, nie jest maksymalna w tej grze, ponieważ no, komputer nie dałby mi rady, zwłaszcza że to jest laptop, a nie komputer, ale jak na laptop w jakości Full HD nie jest źle. Tyle FPS-ów co daje, znaczy jak jest wyłączony na niektórych mapkach nawet do 100 FPS-ów dochodzi na niektórych mapkach, a jak jest wyłączone nagrywanie. A z nagrywania no to widzicie 50 FPS-ów, ale da się grać. Dobra. To ja na myszce sobie zmienię tutaj, bo mam takie opcje do zmienienia, jak to się nazywa, DMI, DPI, na 800, bo przy 1200 za szybko mi chodzi kamerka i po prostu, no zobaczcie sami, tu o, nie da się grać, jak jest tak szybko, czyli o tak jak teraz sobie ustawiłem. Bo tak jest najwygodniej. No i co, jedziemy. Mam nadzieję, że wygramy tą rundkę. To będzie tylko pojedyncza rundka dzisiaj, ponieważ no nie ma sensu ciągnąć, zwłaszcza że teraz moje odcinki będą tak trwały wszystkie około 15 minut. Cieszę się, że mnie wrzuciło jako najlepszego tiera, bo lubię być najlepszym tierem. Jeszcze kto nie lubi, nie? Dzisiaj sobie tak pojadę. W ogóle dawno nie grałem w WoTA, więc mogę trochę przylamić, bo nawet nie zrobiłem żadnej rozgrzewki, żeby pokazać się od fajnej strony. Ale może i nie, może i nie.
Dobra, rozwalmy drzewko, żeby nam nie przeszkadzało. Też trochę zły pomysł, bo teraz będą wszyscy wiedzieć, gdzie jestem. O, proszę bardzo. I za szóstka. O, wiedziałem, że gdzieś tutaj będą te artylerki stały, więc trzeba tutaj uważać, żeby nas nie rozwaliły. Ale na pewno nie trafią nas, bo jesteśmy tak ustawieni, że raczej czekajmy, aż się iza szóstka wyłoni. Chwila, co to jest? Nie! <laughs> Jaka wtopa. Dobra, na razie zajmiemy się naszą ISO szóstopą. O, będzie miała... Kurde, to nie wróży nic dobrego. To nie wróży nic kompletnie. Zachowałem się jak nubek, ale no, zawsze tak jest, jak się długo nie pogra, to potem się gra jak nubek też. Zresztą też złe miejsce chyba pojechałem, powinienem górą jechać, jakbym chciał więcej obrażeń zadać, a tak bardziej się ustawiłem taki czołg niskiego tieru. Tutaj po prostu pilnuję. I trafiłbym go, bo jestem na wyższej górce. On ma ostatecznie mniej HP ode mnie. A więc też będzie uważał na to. Kurwa. Przepraszam, że przeklnąłem. Ale nie wróży nic dobrego. A i tutaj teraz mogą mi artylerki zdjąć, cofnę się tutaj. Suń się, nubie. Nubie. Dziękuję. O, teraz się możemy przygotować. Jak wyjedzie, to myślałem, że będzie do mnie jechał. Tak, będzie jechał. Więc spróbujmy to wykorzystać. A przebiliśmy go. Więc jest ok. Zwłaszcza, że ISO trójka to nie jest jakiś super czołg, który przebija wszystko. Pojedziemy od drugiej strony, to ich trochę zaskoczymy może. Albo i nie. Albo i nie. Szybko, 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 szybko. O nie, i te 29 jedzie. To tragedia. Przynajmniej iza szóstka pojechała. Iza szóstka jest tu. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck. Ładuj się, ładuj. Ładuj, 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 ładuj. Tutaj trafię może. Trafiłem go czy nie? Nie, no ostatniej sekundzie, no.
A więc tak nie najlepiej jak na walkę, ale dobra. Okej. No to jak jest 5 minut, to może w sumie można było jeszcze zrobić jedną rundkę. Może na przykład no, moją Su-100Y, którym zbieram zawsze kasę. Taki to jest premium szóstego tieru, więc najszybciej zbiera kaskę. I fajny jest w miarę, więc ten, czemu to nie jest włączone? Nie wiem. Czemu tutaj nie ma? Dodajmy mu kim celowniczego, no to snajpę. Zobaczmy, co tu ma kierowca. Zwiększa, <laughs> dobra, przeczytałem, zmniejsza prędkość obrotu pojazdu, no to tak patrzę, co. Dobra. Kontrolowane uderzenia. Zmniejsza własne uszkodzenia. Zmniejsza opór gruntu. Umiejętność. Co by tu dać? Dobra, damy to. Zwiększa celność podczas strzelania w ruchu, więc wydaje mi się całkiem przydatne. Dobra. Ładowniczym to nie będzie ciężko, bo ma tylko 3. Bezpieczne magazynowanie, desperat, intuicja. Intuicja to główienko. Desperat to jest całkiem fajne, a bezpiecznym dam desperata. O i za trójeczka wróciła, w sumie można byłoby z nią jeszcze raz pojechać. Ale nie, wiecie, w sumie jeszcze tutaj dam TT i to koniec odcinka. I tutaj dajmy mu, mamy dwóch ładowniczych, fajnie. Dajmy mu też desperata. Efekt jest spotęgowany, jeśli łączy się z mechanizmem dosyłającym. Aha, dobra. Tylko czy jak wezmę dwa takie same, to czy 20% mi da? Tego nie jestem pewien, więc może dajmy to. Tu zwiększę odporność magazynu. Nie, daj, nie. To nie będzie bezpieczne magazynowane. Jak teraz trafią, to może nie wybuchniemy tak szybko. A z tym czołgiem to się przyda. A w sumie ten Desperato jak na czołg niszczycielski to mało wartościowy. No i tak, dziękuję Wam bardzo serdecznie. W następnym odcinku pograłem sobie może z Su-100Y. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia i cześć!